E, witam was w mojej nowej serii. To jest, jest to pierwsza seria. E, jest to Minecraft. E, mm, to jest gra pikselowa. Mm, fajna gra, popularna bardzo. E, jest tu bardzo rozbudowana. Są tu zwierzęta, na przykład świnie przed chwilą zabiłem. Tam widać już owce też. No, są tutaj potwory, creepery, szkielety, pająki, zombie oczywiście. E, no. Creeperów najbardziej nie cierpię, ponieważ wybuchają. E, owce teraz w tej wersji, teraz jak się ją zabije, to daje tylko jeden wełny, a jak się ją obetnie nożycami, to daje aż trzy cztery. No i właśnie. No. Jak widać w prawym górnym rogu e, widać taką minimapkę. Tak e, właśnie używam e, kilku modów. Multi-Uzdor, e, More Than Jones i Zan Minimap. E, no właśnie. E, jak widać, jesteśmy na jakiejś śniegu, co mi za bardzo nie pasuje, bo w ogóle drzew tu nie ma. Mhm. Dobra. E, e, cięcie, widzimy się, jak znajdę jakieś drzewa. E, witam z powrotem, właśnie znalazłem już drzewa, jakąś jaskinię. Mm, widziałem już węgiel. Tam jest węgiel. Tu mamy drzewa. Mhm. Rozwalimy sobie trochę drzewa. Na shifcie można kucać, a dzięki temu jak się podejdzie do krawędzi, to się nie spadnie nigdy. Ale jak się już go puści, to już się spadnie. Ja tam spróbuję wskoczyć. O. No i dalej zrobię. Nie. To widzimy się... No, nie. Jednak nie. E, dobra. No to zbieramy trochę drewna i widzimy się po chwili. E, witam już po krótkiej przerwie znowu. E, jak widać, już nazbierałem trochę drewna. Jeszcze mam tam. No, e, teraz już idzie noc, jak widać. E, wykopiemy sobie jakąś małą jaskinkę. Jednonocną. Potem poszukam fajnego miejsca na bazę. Ja poszukam. Wy poczekacie.
E, zrobię sobie teraz workbencha. No właśnie, mhm. A postawię sobie go tutaj i skraftujemy łóżko. Łóżko się robi z trzech wełen i z trzech tych. To sobie położymy i pójdziemy spać. Jak widać, już śpię. O. Ups, mamy jakiś błąd. To widzimy się, jak wrócę na w tej jaskini się osiedla, więc w następnym odcinku zbudujemy już chatkę. Więc do zobaczenia w następnym odcinku. Żółty magiczny guziczek i do zobaczenia.